Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Dzień dobry, bardzo miło, że wpadłeś na początek. Prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Oczywiście mielone dalej klubowe Mistrzostwa Świata i bardzo dobrze, bo kilka ciekawych meczów jest tak naprawdę przed nami. Dodatkowo 1300 zł od Admiral Beta dzisiaj do obgadania, bo to jakby cały czas jest aktualne. Admiral Bet, legalnie działający w Polsce bukmacher, daje nowym graczom łącznie 1300 zł na grę. Można zgarnąć mniej, ale maksymalnie 1300 zł na grę możesz otrzymać i o tym powiem na początek. Potem odpalimy sobie standardowy konkurs na dzisiaj i przejdziemy do kuponów. Dzisiaj debiuty, a z ciekawych tematów jest na przykład bomba od Marcina na 40 323 zł. Więc jest ciekawie. Zaczynam od promocji powitalnej i będziemy lecieli do konkretów, czyli do kuponów. Jeżeli chodzi o Admiral Beta, to jest bukmacher działający legalnie na polskim rynku od czerwca 2024. Jeżeli nie masz tam konta, słyszałeś o tym bukmacherze albo nie słyszałeś o tym bukmacherze, możesz sobie skorzystać z promocji powitalnej, która łącznie może Ci wygenerować, dać 1300 zł na grę, tak jak teraz widzisz. Jeżeli ktoś jest zainteresowany przetestowaniem sobie tego, no tak jak mówiłem, legalnie działającego w Polsce bukmachera, to oczywiście trzeba założyć konto. Konto zakładacie z dedykowanego pod promocję linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Na pewno znajdziecie, bo jest podpięty. Jest przypięty komentarz, czyli na samej górze jest komentarz z linkiem. Jeżeli ktoś chce korzystać z promki, klikacie sobie w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. Akceptujecie zgody marketingowe, weryfikujecie konto gracza, chociaż w Admiral Becie macie na to 30 dni i tak i tak będziecie zapisani do promocji, więc można od razu sobie zacząć proces weryfikacji, ale można też w przeciągu 30 dni. No i jeżeli konto macie założone, to jesteście przypisani do tego, co teraz widzicie. Admiral Bet daje bonusy, czyli daje kasę na grę od depozytów. Skupiamy się na pierwszym okienku, bo tak jak zawsze powtarzam, nowi gracze będą się skupiać na pierwszym okienku, a jak już pierwsze okienko, czyli pierwszy depozyt będzie ogarnięty, to z drugim i trzecim też sobie poradzicie. Na pierwszym depozycie, czyli na pierwszej wpłacie, jeżeli sobie założyliście konto, możecie zgarnąć, znaczy otrzymać dodatkowo 225 zł, nie? Dodatkowo pitosu. Żeby tego dokonać, no to trzeba wpłacić 200 zł, to jest maksymalna kwota w promocji przy pierwszym depozycie. Wpłacacie 200 zł, otrzymujecie od razu 200 zł w bonusie i 25 zł free beta, tak jak teraz widzicie w tym okienku. Ja sobie robiłem wszystkie te depozyty i faktycznie no działa tak, jak jest opisane, musi tak działać. Ważna sprawa, 25 zł free beta otrzymujecie tylko i wyłącznie, jeżeli wpłacicie 200 zł na pierwszym depozycie albo więcej, nie? No i okej, wpłaciliście te dwie stówy, macie łącznie 425 zł na grę. Za 200 zł z konta bonusowego będziecie mogli grać od razu po zagraniu środkami z depozytu, czyli jak zagracie sobie cokolwiek za te 200 zł, które wpłaciliście, to od razu będziecie mieli odblokowany bonus. Od razu będzie za bonus można ładować. Oczywiście za freebeta można grać od razu, ten freebet jest od razu przypisany do waszego konta i za te 25 zł też możecie grać, nie? Tak jak widzicie, obrocik bonusem standardowy, 3 razy 2,50 na kuponie, zdarzenia 1,30 w górę, czyli tak jak w Betcrisie, no generalnie banalne warunki obrotowe.
No i to jest dodatkowa kasa na grę, nie? To samo tyczy się drugiego depozytu, trzeciego depozytu. Po prostu jeżeli ktoś nie korzystał z Admiral Beta, chciałby sobie to sprawdzić i przy okazji zgarnąć dodatkową kasę na grę, bo na tym ta promocja po prostu łopatologicznie polega. Odsyłam takie zainteresowane osoby do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link do założenia konta, oczywiście tylko i wyłącznie dla osób zainteresowanych. Jeżeli ktoś ma to w pompie, można mieć w pompie. Po założeniu konta można weryfikować od razu konto albo czekać na to, jakby 30 dni macie na weryfikację i dostajecie od pierwszej wpłaty. Pamiętajcie, to jest istotne, żeby ktoś się nie walnął i nie wpłacił na przykład piątki, no bo szkoda by było stracić bonus 100%, nie? 100% bonusik dostajecie, czyli 100% waszej pierwszej wpłaty do 200 zł. Wpłacacie 200 zł, dostajecie dodatkowo 200 zł. Oczywiście można wpłacić mniej. Wpłacacie stówkę, dostajecie dodatkowo stówkę, 150, dodatkowo 150, maksymalnie 200. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta to kwestia 2 minut. Zanim przejdziemy dalej, konkurs. Jak zawsze symboliczne, standardowe 20 ziko do wygrania, tym razem z puli superbetowej. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy i zostawić łapę w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie każdemu, kto już tą łapę w górę zostawił. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Benficą a Auckland City. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta. Typujecie do 18:00. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Komentarze do waszej dyspozycji. Zanim przejdę do kuponów, to jeszcze wrzucam wam kupony z Instagrama ostatnio trafione, bo coś tam udało się trafić. Generalnie prócz YouTube'a publikujemy też kupony na Instagramie. Konto oczywiście nazywa się Obstawiamy. Wszystko, co jest publikowane, czyli wszystkie kupony, wszystkie informacje pojawiają się na relacjach. Jeżeli masz Instagrama, serdecznie zapraszam. Link jest w opisie pod filmem. Jeżeli chcesz wszystko śledzić, kliknąć wystarczy w to nasze okrągłe logo. Będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniesz i zostawisz followa. Dzięki piękne, link w opisie pod filmem. A teraz lecę do kuponów, tak jak mówiłem dzisiaj, debiuty. I zaczynamy od razu od ciekawego pomysłu od Karola. Nocny meczyk o północy Los Angeles FC z Tunisem. Mamy dwa razy grane zwycięstwo LA, nie? 1000, 1100 zł na singla. Jak wiadomo, no przegrali z Chelsea. Raczej było wiadome, że ekipa z MLS-u niewiele będzie miała do powiedzenia w starciu z ekipą z Premier League. No skończyło się 2-0, czyli taki dosyć łagodny wymiar kary, chociaż trzeba przyznać, że jak na ekipę z MLS-a, to coś tam sobie nawet to LA kreowało, nie? Więc to nie jest tak, że chłopcy do bicia co pudłowali, ale kreowali, nie? Jeżeli chodzi o Esperance Tunis, przegrali 2-0 z Flamengo, czyli mamy dwie ekipy dzisiaj ze sobą grają, które swoje mecze inauguracyjne przegrały. No tutaj po prostu dla mnie 50-50 mecz totalnie, nie? Zdaniem Karola ekipa z MLS-u ogra dzisiaj Tunis. Po prostu, znaczy no w sumie w nocy, nie? Czyste zwycięstwo, dwa razy grane, omijany jest ten podatek od wysokich wygranych, to znaczy nie ma tego podatku od wysokich wygranych i bardzo dobrze.
Kurs jest kuszący, to trzeba przyznać. Idziemy dalej. Dalej mamy, i tu już się robi grubo. Mamy kupon od Pawła i powiem wam szczerze, że totalnie mi się ten kupon podoba, nie? 2,5 tysiąca złotych mamy na dubla, 4657 może wrócić. Mamy po jakimś naprawdę sympatycznym kursie over 2,5 goli w meczu Bayernu Monachium i Boca Juniors. Jak wiadomo, Bayern z Auckland 10-0, ale nie ma co zestawiać Auckland z Boca. Boca to jest solidna ekipa jakbyśmy sobie zestawili ją z Auckland, nie? Jeżeli chodzi o Boca Juniors, pierwszy mecz grupowy zremisowali z Benficą, bardzo ciekawe spotkanie, 2-2. Powalczyli, postawili się europejskiej ekipie. Tutaj mamy propozycję zakładu na to, że zobaczymy minimum 3 gole. Ja jestem w ogóle zdania, że w nocy, bo trzecia w nocy meczyk, nie? Że Boca jakiegoś gola wrzuci Bayernowi. Coś tak mi... Ale no to jest tylko moja taka myśl, nie? W każdym razie. A kurs chyba na gola Boca Juniors w momencie nagrywania filmu jest 2-0. Zresztą jest chyba tutaj na jakimś późniejszym kuponie. Over 2,5 goli w tym meczu i minimum jedno trafienie Flamengo. Flamengo, tak jak mówiłem, ograło Esperance Tunis 2-0. Zaprezentowali się bardzo solidnie. Chelsea, jak wiadomo, z Los Angeles, to co mówiłem, 2-0, więc mamy starcie dwóch ekip, które wygrały. No i też mam takie wrażenie, że może ekipa brazylijska postawić się Chelsea. Wydaje mi się, że są w stanie powalczyć, nie? Tutaj oczywiście na tym kuponie mają strzelić tylko jednego gola. Reszta jest totalnie nieistotna, jest 2,5 kapcia na to ładowane. Ja bardzo mocno zaciskam kciuki, bo to może być dobry debiut Pawła. Dalej mamy kupon od Tomka, słuchajcie. Tomek proponuje nam trebelka. Mamy też typ grany pod Boca Juniors. Rzuty rożne Boca Juniors. W tym meczu z Benficą sami nabili 4 rzuty rożne. Wiadomo, że w takim meczu z Bayernem ta linia na rzuty rożne przeciwnika nie jest jakaś bardzo wysoka, więc pewnie to jest po prostu kuszące, czyli zakład na to, że Boca pokryje swoją linię rzutów rożnych. Mamy dodatkowo kartki w tym meczu zaproponowane, no to też kusi, nie? W meczu Boca Juniors z Benficą było 6 kartek, z czego 2 czerwone, tam naprawdę elektryczny mecz był. Jeżeli chodzi o Bayern Monachium, no to 0 kartek, ale oni grali z Auckland, więc wiadomo, no jak grasz z takim przeciwnikiem, który za bardzo ci nie może zagrozić, to raczej te kartki się nie pojawiają, nie? No tak było w przypadku meczu Bayernu z Auckland, więc tutaj mamy sklejkę na mecz Bayernu i Boca Juniors i mamy jeszcze rzuty rożne Esperance Tunis. Tunis, zdaniem Tomka, nabija w tym meczu, słuchajcie, z Los Angeles swoją linijkę rzutów rożnych. W tym pierwszym meczu nabili 3 kornery. 3 kornery nabili, więc to też nie jest tak, że jakby nie nabili żadnego i totalna kicha była w tej pierwszej kolejce fazy grupowej. Coś takiego od Tomka. Zaraz będzie kupon za 4600 zł na ponad 40 koła, ale zanim do tego przejdę, chciałbym jeszcze zaprosić na nasz drugi kanał YouTube'owy, Strefa Typerów. Jeżeli kogoś typowanko interesuje, wiadomo, tutaj u nas na głównym kanale są dopierdolone stawki, umówmy się, bardzo wysokie, nie? Na kanale Strefa Typerów typujemy za 50 zł. Kupony zaczynają się od 50 zł, dopiero za większą kwotę gramy, jeżeli trafimy kupon za 5 dyszek z kwoty wyjściowej. Z 50 zł Jak zawsze powtarzam, staramy się dotrzeć do tysiaka, trafiając 3 albo 4 kupony z rzędu. Też wrzucę wam na ekran jakieś tam ostatnie wygrane, trafione, bo to też był taki przestój, że nic nie siadało 2 albo 3 dni, ale no generalnie raczej jest tak, że na każdym filmie coś siada. Link do drugiego naszego kanału jest w opisie pod filmem i ciebie tam zapraszam. Wpadaj i możesz z nami śledzić to wyzwanie. Idziemy dalej do kuponu od Marcina. 4600 zł. To już jest ogromna kasa ładowana. Umówmy się, że od czasu do czasu takie bomby, petardy się trafiają u nas, ale 4600, kurwencyjo, to jest naprawdę dużo pieniędzy. 40 tysięcy może wrócić ponad. No i mamy handicap minus 5 na Benfica, nie? Ja powiem wam szczerze, przyznam się, byłem sceptycznie nastawiony do handicapu na Bayern, minus 5 też był handicap z Auckland, bo ja twierdziłem, że oni tam 2, 3 im wrzucą i dadzą sobie luz. Nie dali sobie luzu, nie? Tutaj mamy Benfikę, która już straciła punkty z Boca Juniors, a przypomnijmy, że przed nimi będzie jeszcze spotkanie z Bayernem Monachium, więc no jest takie tutaj założenie u Marcina, że po prostu nas strzelają, nie? Musi być handicap minus 5, czyli no minimum 6 golami musi Benfica wygrać, na pewno nie jest to niemożliwe. Do tego mamy zakład na to, że Flamengo i Chelsea strzelą po golu, minimum, bo mamy BTTS, a czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. Mamy minimum jednego gola Esperance Tunis Los Angeles FC. Tak jak mówiłem na początku filmu, dla mnie trochę mecz zagadka. Nie wiem, czego się spodziewać po tym Esperance Tunis. No obie ekipy jakoś wybitnie się nie zaprezentowały w tych pierwszych swoich meczach. I sklejka na mecz Bayernu z Boca Juniors. Duży over goli, bo jest over 3,5 goli w tym meczu zaproponowany i gol w pierwszej połowie. No i właśnie, jest gol Boca Juniors też, nie? Sklejka mi się podoba. No nie zdziwiłbym się, jakby tu było jakieś szalone 3-1 dla Bayernu na przykład, nie? Dlatego też ten over 3,5 goli jakoś mocno nie przeraża. No nie wiem, wydaje mi się, że Boca Juniors to nie jest raczej taka ekipa, która gdzieś tam przestraszy się Bayernu i wyjdzie z zamurowaną bramką. Na moje właśnie wyjdą się napierdalać i tego życzę wam i sobie, bo to, jeżeli ktoś o trzeciej będzie oglądał, może być naprawdę fajne widowisko. Też kibice Boca robią robotę, nie? Był ten doping z Benficą. No to naprawdę, mimo że nocny mecz, to zapowiada się turbo, turbo ciekawie. 40 323 może wrócić? Niech wraca. Pędzimy do kolejnej propozycji od Igora. 400 zł na 1311. I mamy tak, karteczki w meczu Flamengo i Chelsea. No tutaj jest ciekawie, szczególnie ze względu na to, że w pierwszej kolejce w meczu Flamengo było 5 kartek. W meczu Chelsea było 5 kartek, więc tutaj mierzą się ze sobą ekipy, które naprawdę pokartkowały w pierwszej kolejce fazy grupowej. Mamy zaproponowanego overa kartek w tym meczu. Mamy zaproponowany minimum jeden rogal Auckland. Auckland City ma nabić jeden rzut rożny. Oni z Bayernem nabili dwa rzuty rożne, nie? Więc tutaj ten jeden rogal, no to się nie dziwię, że to jest kuszący kurs, nie? Jeden rogal to nie jest naprawdę dużo, z Bayernem się udało, czemu nie miałoby się udać z Benficą? I do tego Harry Kane ma strzelić gola. Paradoksem Harry'ego Kane'a jest to, no że Bayern strzelił w pierwszym meczu, tak jak mówiłem, 10 goli. Jeżeli ktoś nie śledzi, no pierdolnęli Auckland City 10-0. Rozmucili ich, nie? Harry Kane nie strzelił ani jednego gola. Zszedł w drugiej połowie, wszedł za niego Musiala, strzelił chyba 3 gole, nie? Więc tutaj ten kurs na Harry'ego, jeżeli by zaczynał, bo to warto by zweryfikować, no to takie 1,60 jest chyba kuszące, nie? Jest kuszące, bo myślę, tak, ja mam taką optykę na ten mecz, że widzę tu gole, po prostu, nie? Oczywiście to się nie musi sprawdzić, bo często się nie sprawdza to, co gadam, no ale tak to już jest z typowankiem. Trebel od Igora, pędzę dalej do propozycji od Bartka. 800 zł na 2168. Proszę bardzo, zwycięstwo Chelsea, czyli Barta stwierdzi, że mimo wszystko, mimo tego, że Flamengo pokazało się z dobrej strony w tym pierwszym meczu grupowym, no to mimo wszystko Bartek twierdzi, że drużyna z Premier League będzie drużyną lepszą od Flamengo. Czyste zwycięstwo Chelsea i do tego troszkę bezpieczniejsza wersja pod Los Angeles, bo było czyste zwycięstwo na tym pierwszym kuponie od Karola. Tutaj mamy podpórkę na Los Angeles i minimum 2 gole w meczu, czyli Los Angeles nie może przegrać i minimum 2 gole musimy zobaczyć w tym spotkaniu. Minusem tego typu jest to, jeżeli chodzi o ofensywę jednych i drugich, że jeszcze nie strzelili gola w tym turnieju, nie? W pierwszej kolejce jedna i druga drużyna przegrały swoje mecze do zera. Coś takiego na 2168. Przedostatnia propozycja jest od Jakuba i tutaj mamy szczęśliwą siódemkę. Wjeżdżany spokojnie pod dodatkowy podatek. 777 zł na stawce. No, jest też gol Boca Juniors, to mamy dwa razy gola Boca Juniors dzisiaj na kuponach. No kusi to ludzi, podejrzewam, nie? Przeglądałem też sobie grupy, no pojawia się ten gol Boca na kuponach, no ale to nic dziwnego, bo oni naprawdę z Benficą zaprezentowali się super, naprawdę super, można pochwalić. Więc jest gol Boca Juniors i do tego bardzo ciekawa sklejka na mecz Benfiki i właśnie Auckland City. Zakład na to, że w pierwszej i w drugiej połowie będą minimum 2 gole, czyli minimum 4 gole muszą być w meczu, żeby to siadło, ale z zastrzeżeniem, że po 2 wpadną w obu połowach, nie? Więc tutaj jest u Jakuba liczone po prostu na gole. I jeszcze jedna propozycja jest od Daniela. Tutaj uciekamy trochę od klubowych mistrzostw świata, bo mamy overki goli. Overki goli w Mistrzostwach Europy do lat 19, mianowicie w meczu Holandii i Anglii. Anglia zrobiła ostatnio ten niesamowity comeback, przegrywali chyba 5-1 z Niemcami. Skończyło się 5-5. Generalnie Holandia ma już zapewnione wyjście do playoffów. Anglia, Norwegia i Niemcy w tej grupie jeszcze walczą. Mamy propozycję zakładu na to, że Holandia, Anglia minimum 3 gole i z tej samej grupy Norwegia, Niemcy minimum 3 gole. No to są bardzo ciekawe spotkania, bo prócz Holandii wszyscy jeszcze mogą z tej grupy wyjść, nie? Więc to, mimo że U19 aż tak nie śledzę, to te mecze zapowiadają się naprawdę ciekawie i tutaj mamy propozycję na to, że po prostu zobaczymy gole. Kupony są obgadane. Na koniec Ci przypominam, że przed weekendem, czy na weekend, czy na dzisiaj, możesz łącznie zapisać się do promocji, która może dać Ci 1300 zł. Jest promocja dostępna w Admiral Becie, legalnie działający w Polsce bukmacher, działamy sobie z nimi już jakąś chwilę, cały czas testujemy i nakłaniamy do rozwijania oferty, bo promocja powitalna i reszta wygląda git. Generalnie, jeżeli ktoś nie ma konta w Admiral Bet, to może z tej promocji skorzystać. Wystarczy, tłumaczę, o co chodzi w tej promocji, założyć konto w Admiral Bet z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz sobie zgody marketingowe, możesz od razu zacząć proces weryfikacji konta gracza, ale masz na to generalnie 30 dni.
I ciach, po założeniu konta jesteś zapisany do tego, co teraz widzisz. Czyli skupmy się na pierwszej wpłacie. Admiral Bet daje Ci kasę po Twoich depozytach, po Twoich wpłatach. Czyli jeżeli chciałbyś dodatkowo na pierwszym depozycie zgarnąć 225 zł na grę, bo o to chodzi w tej promocji powitalnej, dostajesz 100% od wpłaty do 200 zł. Czyli mamy powiedzmy gracza, który zakłada konto, wpłaca 200 zł, dostaje od razu 200 zł w bonusie i 25 zł we freebecie. Łącznie 425 zł na grę jest. Najpierw oczywiście schodzi kasa z konta depozytowego, ale jak powiedzmy zagrasz sobie jeden kupon za 200, które wpłaciłeś, to od razu możesz grać kupon na przykład za 200, które masz na bonusie. Oczywiście możesz sobie te stawki porozbijać, nie musisz 200 zł na jeden kupon ładować. Nie chodzi o to, że po prostu ten bonus od razu jest odblokowany. Żeby wypłacić hajsik, to oczywiście tak jak widzicie 3 razy obrót, 2,50 kurs, 1,30 na zdarzenie, czyli generalnie nie jakieś skomplikowane warunki. Darmowa kasa, dodatkowa kasa od depozytów od Admiral Beta, jeżeli ktoś by chciał zgarnąć, sprawdzić, poklikać, potestować. Odsyłam takie osoby do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za oglądanie do samego końca dziękuję. Jak macie jakieś kupony pograne, niech się zieleni. Około godziny 15 transmisja na żywo, piątka bita. Trzymajcie się, pozdro, siema, elo. No i nara.